Górujący nad czołgami T-34-85. Aczkolwiek w przypadku czołgów ciężkich typu IS-2 te wykazywały już wyraźną przewagę nad tym modelem. Pantera po raz pierwszy publicznie prezentowana w Polsce. Po raz pierwszy publicznie w warunkach koszmarnych, klimatycznie nawiązujących do ciężkich warunków frontu wschodniego. Zauważcie Państwo, że układ jezdny jest bardzo dynamicznie i plastycznie zachowujący się w przypadku nawet tak fatalnej aury, a z drugiej strony i gruntu. Właściwe pantery to do siebie, iż koła zespołu napędzającego niejako zachodziły na siebie. Tu widać wyraźnie, którzy wiedzą, jak wygląda czołg T-55, że to jest właśnie jego. Tak naprawdę nawet powyżej 70 mm. Broń pancerna aliantów w roku 1943 wystawiona.